Fantastyczny klub z fantastycznym trenerem, bardzo dobrzy chłopaki, ale falstart każdy może mieć. Najważniejsze nie jak zaczniesz, <laughs> zaczniesz, jeszcze raz powtarzam, jak skończysz. trzy cztery lata temu Górnik w regularnym sezonie zawsze był trzecim, ale potem nie awansował do półfinału. A teraz, może być, zaczną i będą siódmy, no, żeby tylko oni myślą, że, myślą, żeby nie być siódmy i ósmy, i wtedy oni mogą spokojnie z tym zespołem, który mają, walczyć o medal.
A to jest jakieś utrudnienie dla Kielc? No bo na pewno zawodnicy Górnika też są ambitnymi sportowcami, gdzieś tam taką złą plamę będą chcieli zatrzeć.
Wie pan, mnie nie, mnie, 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 interes, mnie nie interesuje, co, co ma e, <laughs> Zabrze, przepraszam, ten problem, mnie interesuje mój zespół, mój zespół i co my możemy zrobić przeciw takiego silnego i dobrego przeciwnika, jakim jest Zabrze. I jeszcze raz powtarzam, mają niesamowitego trenera Tomka Strząbała.
A jeśli chodzi o Zabrze, no to na co trzeba zwrócić uwagę, no bo ta mocna obrona to ich charakteryzowało w Lidze Europejskiej, też to pokazywali i też się chyba to tak bardzo nie zmieniło.
Tak, to jest. Wszyscy wiedzą siłę tego zespołu, wypracowanie, które oni mają przez ten okres z Tomkiem Strząbała i Piotr Wyszomirski, który coraz lepiej wchodzi w grę. No, naprawdę szacunek i, i tylko walka, walka, walka przez sześćdziesiąt minut da nam, da nam możliwość wygrać ten mecz.
Muszę przyznać, że nie oglądałem tych meczów i, i obejrzałem sobie tak na szybko tylko końcówki spotkań i, i głównie tam chyba to, to wszystko się rozstrzygnęło, bo, bo w Lublinie już mieli praktycznie mecz wygrany, chyba plus trzy na pięćdziesiąt sekund przed końcem, a mimo to jakimś cudem przegrali to spotkanie, więc mm, no my patrzymy się na siebie, nie, nie, gdzieś tam nie analizujemy tego, co, co dzieje się w obozie przeciwnika, gdzieś tam, nie wiem, czy, czy w końcówkach i tak dalej. Będziemy patrzeć na to, co grają i będziemy się dostosowywać do tego yy, taktycznie.
Tak grają chyba podobnie jak w tamtym roku, czyli mocna obrona, a w ataku wszystko zależy, może nie wszystko, ale większość od jednego człowieka, Tarasa Minowskiego.
No tak, jak coś tam nie idzie, to, to piłka idzie do Tarasa i on, on rzuca w ważnych i ciężkich momentach, więc tak, ale mają tego samego trenera, trzon drużyny praktycznie został ten sam, parę kosmetycznych zmian, więc, więc myślę, że grają podobnie.